Nie można szpitali ewakuować pontonami. Oni muszą być wywiezieni przed powodzią, a nie w trakcie powodzi. A on między innymi powiedział, żebyśmy milczeli, bo nie wypada. Pani marszałek nie słyszy nawet.
Dziękuję, panie pośle.
Poseł Marek Jakubiak z koła Kukiz piętnaście wyskoczył ze swoim mocnym i potężnym wystąpieniem. Jak zawsze nie gryzł się w język i powiedział prawdę prosto w oczy. Odniósł się do problemu powodzi i reakcji rządu na to zjawisko. Podkreślił, że ofiarami takich klęsk mogą być zarówno osoby prywatne, jak i przedsiębiorcy. Wyraził przekonanie, że kluczowe dla minimalizacji strat i ochrony życia jest wcześniejsze ostrzeganie ludzi o nadchodzącym zagrożeniu, zanim powódź dotrze do zagrożonych terenów. Wspólnie przeanalizujmy jego słowa.
W tym przypadku dosłownie mamy encyklopedyczną sytuację, w której to europejski system Copernicus zawiadamia państwa, które mogą być zagrożone powodzią, o możliwości gigantycznych opadów chmur o nazwie cumulonimbusy o wysokości kilkunastu kilometrów każda. To są miliony hektolitrów wody w powietrzu. Co robi polski rząd? Proszę państwa, no w zasadzie nic nie robi, bo dopiero kilka dni później zaczyna działać. Dzisiaj z ust pana ministra Siemoniaka usłyszałem, że oni się dowiedzieli jedenastego. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, pan komisarz odpowiedzialny za te sprawy mówi, że to było dziesiątego. W tym przypadku, proszę państwa, każda godzina jest warta. Bo nie wiem, czy wiecie, że ta powódź była tak dynamiczna, że w tej sali, w której siedzicie, w ciągu trzydziestu do czterdziestu sekund woda by się podniosła o trzy metry. Kto z was by wyszedł z życiem? Dlatego trzeba powiedzieć rano, nie idziemy do tej sali. Tak samo jak i tam. Mieszkańcy powinni wiedzieć, że mają się ewakuować. Nie można szpitali ewakuować pontonami. Oni muszą być wywiezieni przed powodzią, a nie w trakcie powodzi.
Jakubiak podkreślił, że technologia pozwala na wcześniejsze wykrywanie takich zagrożeń, odnosząc się do systemu Copernicus, który ostrzegł Polskę przed nadchodzącą falą opadów. Krytykował polski rząd za opóźnioną reakcję i brak natychmiastowego działania. W swoim wystąpieniu przytoczył przykład dynamicznej powodzi, podkreślając, jak szybko woda mogłaby się podnieść nawet o trzy metry w tak krótkim czasie, co mogłoby stanowić zagrożenie życia.
Jeżeli mówimy już o takich kataklizmach, proszę państwa, oczywiście ja też nie rozumiem tego tramwaju dzisiejszego, tego ciągu zdarzeń kilkugodzinnych. Mi wydaje się jednak, że chodzi o to, żeby zagadać to, co powiedział Donald Tusk z tej trybuny. Mi się wydaje, że to chodzi o to, żebyśmy zapomnieli, co on tu powiedział. A on między innymi powiedział, żebyśmy milczeli, Bo nie wypada, bo teraz powinniśmy właśnie nie narzekać, nie krytykować, tylko powinniśmy zająć się ludźmi. Przede wszystkim ludźmi powinniśmy się zająć. Natomiast nie róbcie wiochy, proszę was. Więc sytuacja jest taka, opozycja jest od tego, żeby pokazywała, co rząd robi źle, a rząd ma się nie obrażać i nie pokazywać tu fochów, tylko robić tak, żeby opozycja mało miała do powiedzenia, no. Proste i nieskomplikowane. No taki przykład. Mamy tutaj ministra Bodnara. Proszę państwa, ale pani poseł nie zrozumiała. Więc y, powiem państwu tak. Wsadziliście do więzienia chłopaka, który napisał y, y, jakiegoś tam tweeta, ponieważ y, napisał, że wały są jakieś przerwane. Dlaczego żeście nie aresztowali prezydenta miasta Wrocławia? Przecież on to samo zrobił. Po prostu wstał, wyszedł, jeszcze dwóch generałów mu dali. Też go do Ancla wsadźcie na trzy miesiące.
Poseł skrytykował także sposób, w jaki rząd próbuje zagłuszyć krytyczne głosy opozycji. Jakubiak zaznaczył, że opozycja ma obowiązek pokazywać błędy rządu, a rząd nie powinien na to reagować fochami, lecz skupić się na naprawie swoich działań. Odniósł się również do kwestii medialnej, zaznaczając, że transmisje medialne były chaotyczne, a w niektórych przypadkach telewizje takie jak Republika były wykluczane z relacji.
Więc po prostu jakiś, nie wiem, chodzi o to, że wiecie, ja nie mam pretensji, nawet powiedziałbym, że z tego faktu, że Donald Tusk tam pojechał, że tam był Kosiniak-Kamysz, że tam byli inni ministrowie, ja bym nie szydził. Miejsce rządu jest tam, gdzie naród cierpi. To jest prawda. I tu akurat nie mam nic do zarzucenia im. Być może za duża ta agenda była, być może za dużo tych ludzi, stąd te transmisje były, powiem, takie rwane trochę. Ludzie nie bardzo chyba wiedzieli, co mają mówić, bo słuchałem ich wszystkich. Ale Donald Tusk, który mówi, my żeśmy zapewnili transparentność pełną po to, żeby wszyscy wszystko wiedzieli. Po czym okazuje się, że na te wszystkie transmisje Republiki nie wpuszczają telewizji. Co to jest? Co to? Obraziliście się na, na widzów Republiki? Wolicie upadłe telewizje oglądać?
W swoim wystąpieniu Jakubiak odniósł się także do działalności Donalda Tuska i innych przedstawicieli rządu, krytykując ich za sposób, w jaki zarządzają sytuacją kryzysową, sugerując, że więcej czasu poświęcają na autopromocję niż na realną pomoc ofiarom powodzi. Jakubiak również wyraził niezadowolenie z wypowiedzi niektórych przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, zarzucając im hipokryzję, kiedy nawołują do pojednania, a jednocześnie krytykują opozycję.
Więc prawdę mówiąc, ja nie widzę w tym wszystkim symetrii, naprawdę. I jeżeli dzisiaj mówimy o tym, że to powinno się, tutaj poseł Zalewski, bardzo ładne przemówienie, zbyt długie, ale powiem, że okej, powinniśmy się połączyć nad tragedią narodu polskiego. No ale występuje przedstawiciel Platformy Obywatelskiej i do drugiej strony mówi warcholstwo.
No co jest z wami? Ludzie, przecież mówicie o, o pojednaniu nad, nad, nad tragedią ludzką. Co z wami się dzieje? Może mniej emocji, może mniej kawy, tylko zacznijmy dyskutować o tym, jak to się dzieje, że, proszę państwa, mamy takie tragedie. Przecież macie specjalistów u siebie, którzy przez lata sabotowali budowę zbiorników. Przecież to Krzysztof Bosak przed chwilą o tym mówił. Popytajcie się, <clears throat> prawda, pani marszałek?
Dziękuję, panie pośle.
Pani marszałek nie słyszy nawet.
Dziękuję, panie pośle.
Jak widzicie, sytuacja powodziowa w naszym kraju oraz zaniedbania w tym zakresie, do jakich dopuścił się polski rząd, wzbudzają wiele emocji. Jakubiak, znany z tego, że nie gryzie się w język, dość trafnie to podsumował. Niewątpliwie powódź to żywioł, którego nie da się w pełni ani przewidzieć, ani mu zapobiec. Mimo to powódź, która nawiedziła nasz kraj, dała każdemu z miast przynajmniej kilkadziesiąt godzin czasu na przygotowanie. Niektóre z miast, takie jak Wrocław, przetrwały dzięki wcześniej wybudowanym zbiornikom retencyjnym, które przyjęły wielką wodę. Nie w każdym mieście takie instalacje istnieją. Mimo to należało przeprowadzić odpowiednią ewakuację z wyprzedzeniem oraz poprawić komunikację z mieszkańcami oraz nie zostawiać niczego na ostatnią chwilę. Niestety u nas w kraju nie udało się uniknąć pomyłek. Miejmy nadzieję, że osoby odpowiedzialne za to zostaną ukarane. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.